Siema! Spośród wszystkich otwarć szachowych istnieje jedno, które w zasadzie elektryzuje wszystkich miłośników szachów od 200 czy 300 lat. Chodzi oczywiście o otwarcie Freda, czyli sytuację... Nie no, żartuję. Chodzi o gambit królewski. Gambit królewski, czyli debiut, w którym święcimy najpierw jednego pionka, potem bardzo często święcimy figury, zostawiamy sobie króla w centrum, a na końcu wygrywamy partię. W ostatnim czasie stosunkowo rzadko widzimy to otwarcie, głównie dlatego, że komputery pokazały, jak możemy się przed nim bronić. Natomiast jeżeli istnieje jakikolwiek szachista, który mógłby je wyciągnąć przeciwko Magnusowi Carlsenowi, to ten szachista nazywa się Hikaru Nakamura i właśnie taka sytuacja miała miejsce niedawno. Także zachęcam do oglądania, zachęcam też do zostawiania łapki w górę oraz suba, ponieważ gonimy czeską Polskę, a czeską Polska mi w subach ucieka. Także będzie mi bardzo miło, bo wiem, że co drugi z Was nie subskrybuje tego kanału, bo mam statystyki. Natomiast przechodzimy już do partii. Partia miała miejsce podczas Norway Chess. Była to dogrywka pomiędzy tymi zawodnikami. No i dogrywka ma taki format, że czarne mają 7 minut, białe mają 10 minut, ale jeżeli czarne zremisują, to tak jakby wygrały. Takie wiecie, żeby nie było cały czas remisów. No i Hikaru Nakamura z tego względu zdecydował się zagrać ruch E4 i na E5 odpowiedział gambitem królewskim. Debiutem, którego na najwyższym poziomie, wiecie, no nikt nawet nie studiuje za bardzo, bo wiadomo, że nie jest on w pełni poprawny. Ale jest agresywny, także dobra sytuacja dla Hikaru Nakamury. Nastąpiło skoczek F3, no i tutaj właśnie komputery pokazały, że możemy zagrać ruch G5, obronić tego pionka i białe wcale nie mają łatwej drogi do odzyskania go. No i tutaj są nawet takie ciekawe warianty, że gramy goniec C4, G4, roszada, bicie, bicie. Poświęciliśmy figurę, ale zauważcie, wszystkie figury koloru czarnego są po prostu w norze i ciężko jest się wybronić. Aczkolwiek obiektywnie to nie do końca działa. Hikaru Nakamura więc zagrał ruch H4, nastąpiło G4, skoczek E5, D6, no i białe odzyskują pionka i wydaje się wręcz, że to białe mają przewagę. No zauważcie, wszystkie figury czarnych są jeszcze na ósmej linii, pionki są rozwalone, białe kontrolują centrum, o co więc chodzi? Okazuje się, że chodzi o to, że Magnus Carlsen może zagrać ruch skoczek F6 po biciu, biciu. Ten hetman, pomimo tego, że bardzo często nie chcemy go mieć na F6, bo blokuje skoczka, no to mamy trochę złą wiadomość dla Hikaru, bo tego skoczka i tak już nie ma. Także ten skoczek nie jest blokowany, a hetman pełnił tutaj fajną funkcję. Nastąpiło więc skoczek C6 i tutaj Hikaru Nakamura zagrał ruch hetman F3 i nie wiem, nie rozmawiałem z panem Hikaru, ale bardzo mocno zastanawia mnie, co on miał przygotowane na skoczek D4. Czy bardziej chciałby, nie wiem, zbić tego pionka, poświęcić jakość i grać w taki sposób, może najpierw tutaj, żeby nie podstawić hetmana, Czy bardziej zagrałby on ruch poskoczek D4, hetman F2 i po prostu wywierał dalej nacisk? Nie wiem. Moglibyśmy się dowiedzieć, natomiast Magnus Carlsen ewidentnie nie był tym zainteresowany. Zagrał ruch goniec H6, hetman wrócił na F2, no i teraz kontrolujemy to pole i to pole. Wieża G8, skoczek poszedł na C3, goniec E6, goniec D2. No i mamy bardzo ciekawą sytuację, gdzie zarówno jedna, jak i druga strona nie zrobi krótkiej roszady. Czarne nie zrobią, ponieważ przyjdzie pan z gwizdkiem i powie, że nie wolno. Natomiast białe nie zrobią, no bo przyjdzie pan hetman i da ci mata. Także wiadomo było, że króle prawdopodobnie albo zostaną w centrum, albo pójdzie długa roszada. Nastąpiła więc tu i tu długa roszada. No i obiektywnie ta pozycja jest nawet równa. W sensie, wiecie, to białe mają swoje przewagi, czarne mają swoje przewagi. Przewaga białych polega na tym, że mają lepszą strukturę pionkową, przewaga czarnych polega na tym, że te gońce są fajnie rozegrane. Ten pionek, co ciekawe, jest silny i stanowi siłę, a nie słabość. No a ten pionek to jest tak zwany zdechlak. Także tutaj nastąpiło hetman d4, Magnus Carlsen też korzysta z formatu i wie, że remis daje mu w pewnym sensie zwycięstwo, także stara się wymieniać hetmany. Nakamura mówi no. Hetman poszedł na E1. Hetman E5, skoczek poszedł na E2, no i teraz Magnus Carlsen powinien zagrać ruch D5. I chodzi o to, że wywieramy bardzo dużą presję, otworzy nam się linia D i ogólnie wszystko jest w porządku. Natomiast Magnus Carlsen popełnia pierwszy, powiedzmy, poważny błąd w tej partii, ponieważ zagrał on F5. No i też wydaje się, że spoko, prawda? No nie do końca, ponieważ przeoczył on odpowiedź Hikaru Nakamury, a mianowicie G3. I teraz nie można tego zbić, ponieważ po biciu co prawda jest jeszcze G2 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to już są dymy, które na pewno interesowałyby Hikaru Nakamurę, także raczej tego bić nie można. Ale skoro nie, to odzyskamy pionka. Zdobędziemy tego pionka. Także Magnus Carlsen zdecydował się zbić, nastąpiło bicie, hetman F5, no i znowu wychodzi pewien problem, jeżeli chodzi o tę pozycję, ponieważ najlepszym ruchem i ruchem prawdopodobnie, który rozważał Hikaru Nakamura, jest zagranie ruchu goniec H3. I po odejściu możemy to zbić, zbić, zagrać skoczek C3, jest tutaj związanie, no i gramy sobie dalej. Natomiast ta pozycja jest dość trudna do wygrywania. W sensie dużo rzeczy się wymieniło, czarne tutaj, wiecie, mogą zagrać jakieś wieża G4, wywierać presję, dlatego Hikaru Nakamura zdecydował się zagrać ruch skoczek G3. Nastąpiło hetman F7, no i tutaj F5. Tylko że kłopot jest taki, że ten goniec wcale nie musi odchodzić, nie? No bo tutaj stracimy. Goniec może najpierw wybić, wybić i teraz goniec D7. I kłopot jest taki, że nagle hetman atakuje pole A2 i trzeba się przed tym bronić. Praktycznie jedyna obrona to król B1. Po B3 te pola są bardzo mocno osłabione i w ogóle po ruchu hetman G7 tracimy albo tutaj, albo dostajemy mata, także trochę średni wybór.
Dlatego tutaj nastąpiło król B1, skoczek E5, hetman E3, następuje bicie, bicie, ale teraz wchodzi ostatnia figura do gry. Zauważcie, wieża jest aktywna, hetman jest aktywny, skoczek jest aktywny, goniec nie robi za wiele, no i ta wieża, ale powiedzmy ona zawsze będzie miała perspektywy. Goniec idzie na C6. No i okazuje się, że nie możemy zagrać goniec G2 za bardzo, ponieważ po biciu, biciu następuje hetman D5, atak tutaj, atak tutaj, a jak to obronimy, to jest wieża G3, bicie i bicie. Także to wszystko trzeba było zobaczyć. Hikaru Nakamura wszystko to policzył. Nastąpiło więc skoczek E4, no i teraz wychodzi geniusz Magnusa Carlsena. Ponieważ ma on 2 minuty, jak widzicie, 2 minuty 38 sekund. I zagrał w tej pozycji najlepszy ruch, jaki istnieje. Wiecie, jaki jest najlepszy ruch? Król B8. <laughs> Chciałbym wam to wytłumaczyć jakoś. Prawdopodobnie chodzi o to, że oczywiście nie za bardzo możemy zbić, bo jest goniec H3, nieprzyjemne związanie. Dlatego Magnus Carlsen zdecydował, ok, ucieczka i teraz ty sobie zagraj goniec H3, ale w takiej sytuacji ja nie będę zainteresowany tym pionkiem od razu. Wieża wchodzi do gry i wszystkie figury czarnego stoją idealnie. Nastąpiła wieża C1 i dochodzimy do momentu, gdzie możecie sobie sprawdzić, czy zagralibyście lepiej niż Magnus Carlsen oraz Hikaru Nakamura, ponieważ wieża C1 jest grubą podstawką i czarne mogą wygrać partię w jednym ruchu. Czarne mogą zagrać ruch skoczek D3 <laughs> i nie możemy odbić, bo goniec E4, nie możemy odbić, bo goniec E4, a jak odejdziemy sobie gdzieś wieżą, no to tracimy tutaj i też jest tragedia. Tego wszystkiego obaj zawodnicy jednak nie zauważyli. Magnus Carlsen po 10 sekundach zdecydował się zagrać ruch goniec D5, nastąpiło wieża E2, zdobycie pionka, no i goniec sobie wrócił. Skoczek G5. I teraz pytanie dla was, gdzie tym hetmanem odejść? Okazuje się, że najlepiej jest odejść na D7. Nie jest to skomplikowane, natomiast to też jest taki element, z którego wy możecie coś wynieść. Wielu z was lubi atakować przeciwnika. Prawda? Na pewno prawda, bo każdy lubi atakować. Natomiast nie atakujemy w momencie, w którym nasze figury nie są do tego przystosowane, albo gdy przeciwnik nie ma osłabionego króla. Gdyby pionek nadal stał na A2, to nie wiem, czy hetman D7 byłoby najlepsze. Być może lepiej byłoby zagrać tutaj i skupić się na innym skrzydle, ale brak tego pionka sprawia, że po losowym ruchu grozi mat w 4 posunięcia, którego mam nadzieję, że znacie. A mianowicie tutaj, tutaj i tutaj. Taki standardzik. Dlatego białe musiały się bronić przed tym wtargnięciem, ale nastąpiło hetman B5. Nadal grozimy problemami, dlatego król zastosował profesjonalny manewr ucieczki, ale tutaj okazuje się, że skoczek C6, nastąpiła wymiana, wymiana, hetman C3 i kolejny bardzo ładny ruch, a mianowicie zauważcie, po hetman A4 jest hetman A3, nie? I przeciwnik jakoś tam się broni. Magnus Carlsen rozumiał, że to jest kłopot, a ponadto chciał trochę bardziej poddusić przeciwnika, zagrał ruch goniec B3 i zamyka przeciwnego króla w klatce. Teraz już hetman E4 jest bardzo dużą groźbą, to znaczy A4. Nastąpiło skoczek E4, hetman A4, wieża musi uciekać. No i teraz bardzo fajne, takie wiecie, kliniczne wykończenie. Ponieważ ja, i myślę, że nie tylko ja, Zagrałbym w tej pozycji hetman A2 i próbował dalej atakować przeciwnika. Natomiast Magnus Carlsen zrozumiał, że fajnie jest zagrać skoczek D4. Dlaczego? Ponieważ teraz po hetman A2, jak król pójdzie na C1, to jest skoczek E2 i zdobywamy hetmana. Ten skoczek tutaj jest kluczowy. A zauważcie, że gdyby nastąpiło coś takiego, to teraz skoczek D4 nie możemy zagrać, bo przeciwnik to zbije, <laughs> a ta wieża jest broniona. Także nastąpiło tutaj skoczek D4, goniec G4, no i znowu bardzo fajne wykończenie przez Magnusa Carlsena, ponieważ ja już tutaj bym się nie zastanawiał. Jestem pewien, że ja grając taką pozycję po prostu zbiłbym wieżę i przeszedł do takiej pozy. Natomiast Magnus Carlsen zrozumiał, że lepiej jest jeszcze wtrącić tego szacha, ponieważ goniec tutaj może sprawić, że przeciwnik będzie mieć jeszcze więcej kłopotów. Teraz szach, bicie, przeciwnik to zbił, natomiast teraz ten goniec się przydaje, ponieważ czarne mogą poświęcić go i okazuje się, że odbicie nie bardzo wchodzi w grę, ponieważ hetman F4 i wymieniamy i mamy końcówkę, która jest wygrana. Dlatego Hikaru jeszcze spróbował zagrać skoczek F6, natomiast tutaj czarne wygrywają wręcz forsownie. I znowu możecie się zapauzować, ponieważ po kolejnym ruchu Hikaru Nakamura się poddał, natomiast ruchem jest wieża E2. I w tej pozycji Hikaru Nakamura po prostu się poddał. Dlaczego? Ponieważ po biciu możemy zagrać hetman D1, król odchodzi, ale tutaj gramy hetman C2, pyk, no i C5. Bardzo silne widełki, zdobywamy hetmana i wygrywamy. Zauważcie, że to, co próbowałem wam pokazać, wcale nie musi być takie proste, ponieważ po tym, jeżeli na przykład zbijemy, zbijemy, to już jest taka pozycja, no raczej też wygrana. Dobra, coś gadam głupoty raczej. Także tutaj dokładniejsze po prostu było zagranie tego szacha, żeby zrobić widełki. Natomiast jeżeli przeciwnik by to zbił, to my bijemy, pyk, pyk, pyk i te widełki również widzieliście. Dlatego w tym momencie po ruchu wieża E2 Magnus Carlsen wygrał swoją partię, no i niestety nie będzie to happy end dla Gambitu Królewskiego. To nie jest tak, że można go zagrać na najwyższym poziomie i sobie wygrać partię. Natomiast to pokazuje, że mimo wszystko szachy są jeszcze pełne różnych możliwości i nawet Gambit Królewski może być taką rzeczą, którą od czasu do czasu zawodnicy będą wyciągać. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko, zostawcie suba, będzie mi bardzo miło. Odwiedzajcie Szachomanię i tyle z reklam, także nara.